Witam was pięknie, moi mili, witam panie, witam panów. Wybaczcie mi z góry, że mm, jestem taki prześwietlony. Nie umiem sobie z tym poradzić, moi drodzy. Takie mam tutaj dzikie światło, a świeci słońce. Nie chce mi się przy sztucznym świetle nagrywać, bo jak jest taka piękna pogoda, to głupio mi, e, głupio mi się tu zasłaniać i wiecie, nie? Przeżyjecie jakoś. Mam nadzieję, jakoś przeżyjecie. E, moi drodzy, o czym sobie dzisiaj pogadamy? Mm, mamy dzisiaj piękny dzień w sensie pogodowym, ale jeżeli chodzi o... A tam w ogóle łóżko pościelone, niepościelone widać, wybaczcie mi. Ale dzisiaj ja, moi drodzy, od ósmej y, godziny ten dzień spędzałem mm, u lekarzy i w szpitalach, bo wiecie, że miałem problemy z kręgosłupem i ostatnio znowu mi wróciły i musiałem pójść do lekarza znowu już któryś raz i teraz dostałem tam zastrzyki, rentgeny kręgosłupa i tak dalej. Także jestem trochę taki y, wymęczony, ale, ale oczywiście, e, jak to przeważnie bywa, to znowu się stało okazją, żeby sobie o czymś pogadać. Podobny vlog już był kiedyś. Już podobny kiedyś vlog był o, mm, o polskiej służbie zdrowia, ale teraz, moi drodzy, co mi się jeszcze nowego nasunęło? E, mianowicie, no poszedłem tam na tego rentgena, nie? Wiecie, ja w ogóle generalnie nie lubię szpitali, nie boję się jakoś tam, nie boję się zastrzyków, nie boję się kłucia, nie mdleję przy pobieraniu krwi i tak dalej, ale nie lubię, nie lubię, moi drodzy, klimatu szpitala, nie lubię te, surowego tego wyglądu, nie lubię tego specyficznego takiego zapachu szpitalnego, na pewno każdy z was e, wie, o czym mówię, bo większość z was jakieś przeżycia ze szpitalami miała. E, no ja tych przeżyć miałem bardzo mało, nigdy nie miałem nic złamane, nigdy nie miałem nic skręcone, nie miałem jakichś takich problemów, które by wymagały mm, hospitalizacji, jedynie, no wiadomo, stulejka, e, ale to sobie sam rozćwiczyłem, prawda? E, żartowałem. Naprawdę żartowałem, żeby nie było. E, byłem w szpitalu, byłem, miałem przegrodę nosową krzywą, nie mogłem oddychać normalnie i miałem operację na przegrodę nosową i nie wspominam tego za ciekawie, ale z tego nawet był vlog na YouTubie, także pewnie wiecie, o co chodzi. Słuchajcie, siedzę sobie, siedzę sobie w piwnicy takiej, oczekując na rentgena. Piwnica, klimat po prostu. Miałem wrażenie, że nie jestem w szpitalu, tylko że zszedłem do krypty w Stalkerze, nie? Wszędzie tam, wiecie, znaczki radiacja, radiacja, takie surowe ściany, takie białe drzwi, komora pierwsza, komora druga, trzecia, czwarta, nie? Ja siedziałem tak.
Trochę mimo wszystko się telepałem, wiecie, nigdy nie miałem czegoś takiego robione. E, wiecie, mówię tak, kurwa, napromieniują mnie tam, dostanę jakiegoś raka, albo będę bezpłodny, albo mi tam wynajdą jakiegoś potwora obcego we mnie i w ogóle, także trochę się stresowałem. Oczywiście, jak to w polskim szpitalu, siedziałem czterdzieści minut, e, aż ktoś w końcu przyszedł i powiedział, że tam muszę się jeszcze osobno zarejestrować. Ale, mm, ale to już do tego, myślę, wszyscy przywykliśmy, jak to u nas y, wygląda. I moi drodzy, tak tego nienawidzę, naprawdę, siedzenia wśród, znaczy no, nie przeszkadza mi o tyle siedzenie wśród starych ludzi, tylko wiecie, no siedzą ludzie, średnia wiekowa sto lat, co chwila przejeżdża ktoś jakiś owenflonowany w maskach z tlenem półżywy, wiecie, wytargują tych ludzi, chodzą te salowe takie baby po pięćdziesiąt plus w tych białych laczkach i te takie, wiecie, i, i one, one takie mają bardzo specyficzne poczucie humoru, e, takie śmieszkujące, wiesz, <laughs> Grażyna, a ja żem dzisiaj cewnikowała trzy razy. Nie, albo kurde Bożena, a dzisiaj ten seksowny, młody, nowy doktor Bartek ma dyżur. Nie. Ja rozumiem, że to jest ich robota i że one sobie o takich ciulstwach gadają, wiecie, ale człowiek generalnie jak siedzi i tam nie wie, co mu, co mu będą dokładnie robić, to tak średnio go to bawi i, i raczej to się wydaje takie straszne, nie? I ja tam siedzę już i tak mówię, wiecie, kurwa, masakra, nie? Także klimat, moi drodzy, byłem kiedyś, yy, byłem kiedyś w domu pogrzebowym, to bardziej mi się podobało w domu pogrzebowym generalnie. Nie wiem, czy to tak wygląda wszędzie, czy to tak tylko tutaj, czy to ogólnopolskie, czy to wyjątkowo w Polsce tak wygląda. Na pewno jakby się poszło gdzieś prywatnie do jakiejś tam kliniki czy coś, to by było superancko, nie? No ale kurde, to wszystko jest, wiadomo, ecie pecie. I czy wy mieliście, moi drodzy, kiedyś takie doświadczenia e, w takich, e, w takich sytuacjach, że wiecie, najlepsze są te takie babki, nie? Że tam idziesz się rejestrować, nie? I babka ci mówi tak: a pan to był umówiony na dzisiaj? Ja mówię, proszę pani, ale ja tu prosto od lekarza, nie? Ona, no, ale wie pan, my tak nie przyjmujemy, tu się trzeba umawiać, nie? Ja pana ostatni raz, pan jest ostatnim pacjentem, którego ja tak biorę, nie? No i kobieta ci robi wielką łaskę, że cię przyjmą, nie? A ty nawet nie wiesz, o co chodzi i czemu baba się na ciebie drze. I to nie, nie polepsza samopoczucia tam. E, także to, no to nie jest, to jest wyjątkowo niesuperanckie, e, moi drodzy. No i co dalej? No ale dobra, no z, zrobiłem te prześwietlenie. S- prześwietlenie trwa trzy minuty, cztery, coś takiego. E, potem dostałem zastrzyki moje ulubione, tak zwane do dupy, jeśli wiecie, o co chodzi. E, no, superancko, superancko. Ale co chciałem powiedzieć, wiecie, jesteście gdzieś na rejestracji i słyszycie coś takiego. No, taki młody, a chory już.
Przecież tak jakby młodzi nie umierali, tak jakby młodzi ludzie nie chorowali i nie umierali. Taki młody, a już chory, by miejsce zrobił starszym, a nie choruje. No i to jest takie... To nie powinno tak być, moi drodzy. Szpital powinien być miejscem. Ja rozumiem, że to nie jest hotel Sheraton pięciogwiazdkowy i nie każę... Nie mówię o tym, żeby tu kogoś po dupie całować i w ogóle, ale żeby chociaż jakoś, jak już wiedzą, że ludzie przychodzą chorzy, jak coś obolali, zmęczeni, przestraszeni, to jeszcze mogliby tak jakoś, wiecie, no, już nie mówię, żeby być super miłym, ale żeby to chociaż było jakoś tak profesjonalnie, wiecie, szybko załatwione, bez jakiegoś takiego jątrzenia. Co? Taki chory pewnie imprezował za dużo. Nie? No już mogłoby się bez tego obyć, nie? Ale to tak... Kiedyś byłem na recepcji i pani akurat jadła kanapkę z chleba żytniego i ja niestety w tym momencie się przyszedłem zarejestrować i... i... A skierowanie ma? Ja mówię, no mam. A na kiedy? No na dziś. A ona już, wiecie, kurwa, Grażyna, znajdź tam pana, na dziś jest, kurwa, zjeść nie dadzą. No to jest, to nie, nie, to tak nie powinno być, kurde. Człowiek tam przychodzi życie swoje polepszać, leczyć się, a go tam jeszcze znerwują, psychicznie wykończą. Ale ja mogę narzekać, bo jestem obolały i zmęczony, także no, moi drodzy, podzielcie się swoimi takimi historiami. Na pewno żeście ich mieli też dużo. Ja mówię, ja miałem takie szczęście, że ja szpitale przez większość życia swojego omijałem i dopiero jakoś niedawno podupadam zdrowotnie, ale mam nadzieję, że za dużo przygód z nimi nie będę miał. To taka... Jaka puenta z tego wychodzi? Nie chorujcie! Nie chorujcie najlepiej. Oglądaliście na pewno serial Daleko od noszy, nie? No to powiem wam, że tam to wcale... To była komedia, ale... Coś tam było prawdy, nie? No, to by było w tym temacie. Dlatego też, moi drodzy, filmy na YouTubie mogą nie być takie częste i streamy też mogą nie być takie długie i tak często i tak, bo ostatnio jestem trochę podupadnięty na zdrowiu, ale mam nadzieję, to się polepszy za niedługo. Jeszcze troszkę przyjmę tych igłów w dupę i będzie dobrze. Słuchajcie, chciałem jeszcze przy okazji jedną rzecz wam pokazać. Czy to jest dobra scena? O, idealnie. E, na Jarocku trwa takie głosowanie. Kto ma dojść do Jarocka? Wiecie, trwa taka akcja i mamy tutaj kilku streamerów, Dżingis i Sinek, Juna, Demonidas, Urquin, Łosiu, Kycu, Pecor, bla, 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 bla i tak dalej. I oni po prostu w tym momencie starają się wejść na Jarocka, być jednym ze streamerów na platformie Jarock, na której ja też mam szczęście być i ona jest superancko fajna. I co, moi drodzy, mogę powiedzieć? Wiecie, kogo tam wybierzecie, to już zależy od was, ale z mojej strony, moi drodzy, ja już zagłosowałem. Mój głos poszedł na Kyca.
E, jestem pewny, że Kyca kojarzycie, robi bardzo fajne streamy na Hitboxie. Bardzo porządny, kryształowo uczciwy człowiek. Także, moi drodzy, serdecznie polecam. Z tym, że żeby zagłosować, trzeba się zalogować, ale to jest naprawdę moment. I moi drodzy, wesprzyjcie tutaj Kyca. To jest bardzo porządny chop. Fajnie by było, jakby się tu wśród nas, e, streamerów na Jarocku znalazł. Tutaj macie więcej info o każdym ze streamerów, możecie poczytać. No, to by było ode mnie na tyle, moi drodzy. Jeżeli wam się materiał podobał, to zostawcie łapkę, no na przykład można w górę, chociaż, no nie no, że, że jak już chcecie dawać, to dajcie do góry. Em, no i co, zapraszam na Facebooka gorąco, na fanpage'a, już tam prawie dziesięć ka, już jesteśmy bliziutko. Link macie w opisie, moi drodzy, ja idę wypoczywać, a wy się trzymajcie, zdrowo, ciepło, nie chorujcie, omijaj szpitale, jak to śpiewali. No. Pa, pa.